Ten mężczyzna dostrzegł okazję biznesową podczas zakupu herbaty. Zauważył, że herbata, która normalnie kosztowała dwanaście dolarów tutaj, była sprzedawana za zaledwie pięć dolarów. Zapytał więc sprzedawcę, dlaczego herbata jest tutaj tak tania. Sprzedawca wyjaśnił, że poziom konsumpcji w tym miejscu był bardzo niski. W efekcie dużo herbaty zalegało i nie mogło zostać sprzedane, dlatego sprzedawano ją po obniżonej cenie. To sprawiło, że mężczyzna zrozumiał, że trafił na świetny sposób na zarobek. Wypłacił wszystkie swoje pieniądze i wykupił całą herbatę ze sklepu. Następnie wsiadł do pociągu i udał się do wielkiego miasta, by ją sprzedać. Wkrótce zebrała się wokół niego grupa kupców. W ciągu jednego dnia sprzedał całą herbatę i zarobił dużą sumę pieniędzy. Zachęcony tym doświadczeniem, kontynuował ten sam sposób działania. Na początku zawsze udawało mu się sporo zarobić, wykorzystując różnice w cenach. Ale pewnego dnia, gdy miał zamiar sprzedać herbatę, zauważył dużą liczbę inspektorów na stacji. Było oczywiste, że prowadzą dochodzenie w sprawie jego działalności handlowej. Gdy ogarnęła go panika, zjawił się jego przyjaciel. Wsiadł do jego samochodu i opuścili stację. W trakcie rozmowy dowiedzieli się, że inny ich znajomy, zazdrosny o jego ogromne zyski ze sprzedaży herbaty, doniósł na niego.